Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny dzionek. Pora przyjrzeć się, cóż to za ciekawe plotki, ploteczki, informacje pojawiły się w świecie LEGO przez ostatnie dni. A zaczniemy od LEGO Ideas. LEGO na swojej stronie Ideasowej uruchomiło nam małe głosowanie. My, fani, będziemy mogli sobie zdecydować, jaki to zestaw ma być kolejny wydany w serii Ideas. Nie, nie, nie dodany do głosowania, ale wydany jako nadchodzący zestaw najpewniej w przyszłym roku. I mamy do wyboru jeden z trzech zestawów, które zostały tutaj nam pokazane. Wioska Wikingów, Podwodne Życie oraz mini pole golfowe. Trzy bardzo ciekawe zestawy jak dla mnie. Numerem jeden to jest ta Wioska Wikingów. Jestem ciekawy, co i jak będzie wyglądał z tym zestawem, kiedy on będzie nas trafił w nasze rączki, czy to będzie jeszcze w tym roku, a może i w przyszłym roku już na samym początku, a może jeszcze później. To wszystko okaże się za jakiś czas. Sam zestaw ma trafić do ogólnej dystrybucji w Europie i w reszcie świata, poza Stanami Zjednoczonymi, gdzie ten zestaw ma być unikatowo sprzedawany w sieci supermarketów Target, bo cała kolaboracja i cały zamysł na to głosowanie została właśnie zrobiona we współpracy z amerykańskimi marketami Target. Samo głosowanie rozpoczęło się 17 maja i będzie trwało aż do 31 maja. Wyniki zostaną ogłoszone w połowie sierpnia. W końcu LEGO dało nam, fanom, możliwość zdecydowania, który z zestawów, który nie przed ich rygorystycznej selekcji ideasowej ma zostać wyprodukowany. Podoba mi się to, bo było to o wiele lepiej, jeżeli LEGO by więcej, częściej robiło takie kampanie właśnie jak to i dało nam, fanom, możliwość wybierania. Tak, ten zestaw ma trafić do sprzedaży. Tak, to ma być jako kolejny ideasowy zestaw, który będzie wydawany w przyszłym roku. Jest naprawdę bardzo dobry pomysł, bo w serii LEGO Ideas jest cała masa zestawów, które zasługują na to, żeby zostać wydane. Cóż, zobaczymy, co na przyszłość przyniesie, jeżeli ta kampania okaże się sukcesem. Może LEGO stwierdzi, że raz na jakiś czas zrobimy taką małą kampanię z głosowaniem, że fani mają wybrać to, co ma być wydane w kolejnym Ideasie. Nowy zestaw z Technicsu Ferrari Daytona SP3. Jakiś czas temu mogliśmy zobaczyć książkę, na której widzieliśmy piękny wizerunek tyłu samochodu. Teraz w internecie pojawiły się zdjęcia samego pudełka tego super samochodu. Samo zdjęcie było dostępne na chińskim portalu reklamowym. Mogliśmy znaleźć sobie tam oto to piękne zdjęcie pudełeczka, jak będzie ten zestaw zapakowany oraz piękną szatę graficzną samego przodu tego samochodu. Powiem jeszcze szczerze, model nowy z Technicsowy prezentuje się bardzo fajnie, ciekawie, jest to zachowany, tak jak to zwykle w przypadku Technicsów bywa, bardzo dobry kształt oraz dobrze dobrane kolory. To w wypadku Technicsowych super samochodów zawsze trzeba mi powiedzieć, że LEGO stara się jak najbardziej, jak najwierniej oddać kształty samochodu, który dostajemy. Podoba mi się to po prostu, powiem sobie szczerze, jak dla Technicsa nie przypadam, tak stwierdzam, że ten model wpadł mi w oko i zastanowię sobie, czy się go nie wziąć. Ale największą uwagę zasługuje to pudełko, bo LEGO z tego, co tutaj widzimy, zastosowało tutaj bardzo unikatowy wzór pudełka z wiekiem, który możemy sobie otworzyć i zajrzeć do środka. Samo pudełko, z tego co możemy zobaczyć, jest troszkę węższe, ale za to i wyższe. Bardzo fajne rozwiązanie techniczne, które LEGO zastosowało, ale też samo pudło prezentuje się bardzo fajnie, bardzo ciekawie i oddaje tak naprawdę ducha samego super drogiego wyścigowego samochodu. Też tu czujemy taką ekskluzywność unikatową w tym pudełku.
To dziwnie brzmi, no ale tak jest, no po prostu to pudełko wydaje się ekskluzywne na pierwszy rzut oka, a właśnie takie małe detale kupują nas, kupujących te zestawy i zachęcają, kupujcie mnie, bo to jest coś wartego swojej uwagi. Więc chyba kupili mnie właśnie tym prostym sposobem. Sam model, to zabawne, najprawdopodobniej ma ujrzeć światło dzienne z dniem 1 czerwca już, a nie jak to wcześniej informował wiele portalów, z dniem 1 sierpnia. Bardzo fajnie, że ze strony LEGO, że ten model trafi do sprzedaży z ogromną falą zestawów, która ma już być za parę tygodni. Ale LEGO również zaprezentowało nam teaser nadchodzącego LEGO Conu. Czyż to w ogóle jest ten LEGO Con? Jest to impreza, na której LEGO prezentuje różne nowości, ciekawe informacje i to, co może nas czekać w najbliższym czasie, jak wygląda ogólnie praca w LEGO. Zeszłoroczny LEGO Con troszkę im nie wyszedł, bo wszystkie informacje zapowiedzi tak naprawdę wyciekły dużo, dużo, dużo wcześniej. Znaleźliśmy cały line-up zestawów na drugą połowę roku. Mam nadzieję, że w tym roku LEGO odrobi lekcję i zadba bardziej o to, ażeby lista zestawów, która ma się pojawić w drugiej połowie roku, nie wyciekła tak szybko. Ale LEGO również nam zapowiedziało, że mamy tam zobaczyć informacje o nadchodzących zestawach na 90-lecie LEGO. Mam nadzieję, że również zobaczymy wtedy zestaw Zamku Rycerzy Lwa albo Zamku Króla Lwa, w zależności jak będziecie sobie ten zamek nazywać. Sam zestaw ma się pojawić w sierpniu i tak naprawdę najbardziej czekamy na to zapowiedź tych zestawów. Poza tym zobaczymy standardowo zapowiedzi wszystkich innych setów, które nadchodzą w drugiej połowie roku, tak żeby to wcześniej, i spodziewajcie się, że wtedy dopiero zobaczymy zestawy ze Star Warsów. Wątpię, ażeby wcześniej wyciekły jakiekolwiek zapowiedzi tych oto zestawów. Ta impreza odbędzie się dnia 18 czerwca o godzinie 18 czasu polskiego. Zrobię tak to w zeszłym roku streama na kanale, gdzie będziemy oglądać na żywo tą imprezę i komentować, cóż za cuda się pojawiły na tej imprezie, co ciekawego możemy zobaczyć i czym nas LEGO tym razem nie zaskoczy. Jej. No i to tyle z ciekawych informacji, które pojawiły się w LEGO świecie. Jak na razie dziękuję bardzo dzisiaj i mam nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze nie koniec ciekawostek, które pojawiły się w LEGO świecie. Na razie.